Karając medyków za zagubienie dokumentacji w prywatnym samochodzie lekarza, UODO w uzasadnieniu podkreśliło znaczenie analizy ryzyka. Mamy to w postaci macierzy ryzyka, gdzie mamy ilość, iloczyn prawdopodobieństwa i skutku, czyli taką tabelę, jaką zawsze ja stosuję przy analizie ryzyka. No i mamy czynność, której nie wykonano, czyli w procesie operacyjnej dotyczącej obsługi pacjenta oraz jego dokumentacji medycznej. Ja tak nazywam tą czynność, bo to jest globalna wiele rzeczy, podcel wizyta domowa, czyli w czasie wizyty domowej tak może poskutkować naruszeniem poufności danych chronionych tajemnicą zawodową. To jest zagrożenie. A jaka podatność? Podatność właśnie przeze mnie zdefiniowana jest dokładnie taka, jaką wypomniało UODO szpitalowi, że jej placówce medycznej, że jej nie zrealizował. W procesie realizacji wizyty domowych może dojść do zagubienia, kradzieży lub nielegalnego udostępnienia danych. Te trzy rzeczy tak naprawdę są spójne, bo jeżeli zagubimy, może w wyniku kradzieży, tak? Może zgubimy po prostu dokumentację, ale może też dojść do nielegalnego udostępnienia. Polega na tym, że ktoś podejrzy tą dokumentację, na przykład, bo będziemy ją przechowywać w domu i ktoś sobie zrobi fotki i potem wykorzysta te dane. Przewożenie dokumentacji środkami transportu, w tym samochodami prywatnymi. Nie tylko, bo zagrożenie nie dotyczy tylko i wyłącznie samochodu prywatnego. No, pojedziemy tam też samochodem służbowym i też może zostać skradziony. Niezabezpieczenie dostępu do dokumentacji papierowej lub elektronicznej, bo tu też musimy pamiętać, że papiera, dokumentacja może być papierowa lub elektroniczna. Pozostawienie tych danych osobowych bez nadzoru w środkach transportu, czyli na przykład zostawiamy, jak w tym przypadku, w pojeździe, i nieprawidłowe przechowywanie dokumentacji w domu po zakończonej wizycie też może skutkować naruszeniem. Więc mamy taką podatność, która tak naprawdę zapisuje się w cały proces tutaj wizyty domowej lekarza u pacjenta, czy na przykład też pielęgniarki środowiskowej. Wcale to nie musi być wizyta tylko lekarza. No i mamy współczynnik prawdopodobieństwa. Tutaj oszacowany jest trzy z pięciu, tak? Bo wszystkie współczynniki mają od jeden do pięciu. To mamy prawdopodobieństwo trzy, czyli możliwe, i współczynnik skutku pięć, czyli najwyższy.
Zauważmy, że iloczyn dał dwadzieścia, znaczy piętnaście punktów z dwudziestu pięciu możliwych, czyli mamy już czerwone pola, czerwone ryzyka, no i priorytet, musimy załatwić sprawę do siedmiu dni, coś trzeba zrobić. Tutaj jeszcze inspektor ochrony danych, czyli ja, zapisał zalecenia, jakie mają być w tym przypadku. Zalecenia mogą być różne, ale akurat w, w konkretnym przypadku, który był tu rozpatrywany, były to sugestie, co zrobić, żeby dane były bezpieczniejsze. UODO samo podkreśla, że wykonanie tej matrycy i pozostawienie jej bez reakcji tak naprawdę też zupełnie nie wystarczy. No, zidentyfikowaliśmy zagrożenie, ok, ale co dalej? Wiąże się to z zarządzaniem ryzykiem. Przeważnie jak firma zewnętrzna wykona taką analizę ryzyka, bo nie czarujmy się, sami sobie medycy tej analizy nie zrobią, bo to jest czasochłonne uczenie, lepiej nająć specjalistę, który rozmawiając z osobami przetwarzającymi dokona prawidłowej analizy ryzyka. Ale tym ryzykiem trzeba zarządzać. Spokojnie można wynająć wtedy nawet inspektora online i on pomoże zarządzać takim ryzykiem. Natomiast matryca opowiada, w jakim czasie mniej więcej trzeba załatwić daną sprawę. Nie wszystkie matryce mają priorytety, przez co administratorzy, którzy dostają taką matrycę, po prostu gubią się i oni nie wiedzą, w jakim czasie należy to rozwiązać. Ja zawsze zalecam, że jak już wprowadzono jakieś zalecenie, to je skreślić, ale pozostawić, że takie zalecenie było. Można tu obok wpisać datę, jak ktoś lubi tak już bardzo mocno rozliczać, że takie zalecenie było rozliczone. Natomiast zwróćmy uwagę, że wprowadzenie skanowania dokumentów medycznych i stosowanie teczek z jednorazowymi plombami nie obniża współczynnika ryzyka. Dlaczego? Bo kopiowanie dokumentów tak naprawdę zabezpiecza tylko dostępność do tych dokumentów, czyli w zakresie rozważanej naszego zagrożenia i podatności dostępność nie jest tutaj rozpatrywana, więc ale ten ważny ten punkt jest taki, że gdyby zaginęła ta dokumentacja i utracilibyśmy dostępność, to zwróćmy uwagę, że podnosi nam się zagrożenie z tytułu utraty dostępu do dokumentów, no bo jak otworzyć dokumentację. Więc skanowanie czy kopiowanie tej dokumentacji jest dosyć ważne. Można zrobić taką praktykę, że zabiera ze sobą tylko kopię dokumentów, a jak przy wizycie wypełnia nową kartę, którą potem dołącza się tutaj do dokumentacji medycznej oryginalnej, a skany się pozostawia po prostu po otrzymaniu tej dokumentacji. Personel rejestracji wykonuje kopię i przygotowuje kartotekę do wydania. Kartoteka składa się z dwóch części. Z kopii po prostu i z oryginału, który zostaje w środku. Jest to zabezpieczenie. Po co stosuje się plomby na teczkach? Chodzi bardziej o to, czy właśnie nie było nielegalne udostępnienie. No, żeby ktoś otworzył tą teczkę i dostał się do środka, no to zerwie jednorazową plombę i wtedy wiemy, że było nielegalne udostępnienie. Bez tej plomby tego nie wiemy. Więc zarządzamy ryzykiem dalej. Wprowadziliśmy te teczki. Po siedmiu dniach ponownie musimy się nad tym pochylić, sporządzić jakąś notatkę, żeby było coś zapisane, że analizowaliśmy ryzyko, bo na przykład teczki szyfrowane muszą być zrobione z przetargu, albo brakuje pieniędzy, albo dopiero tam się rozglądają i przyjdą na przykład za dwa tygodnie, więc to jest jakieś zarządzanie tym. No, pewnych rzeczy się nie przeskoczy, ale widzimy, że tutaj ufamy. No, nie obniżamy tutaj ryzyka, więc tutaj musimy się skupić na innych czynnikach, przede wszystkim na zwracaniu uwagi personelowi, że cały czas jest potężne ryzyko i rozmowy z nimi na ten temat. Natomiast no, tutaj techniczne sprawy są dopiero rozwiązywane. No i teraz zwróćmy uwagę, że wprowadziliśmy szyfrowane tutaj, tak zamykane szyfrem w ten sposób jakby teczki, tak, czyli już są bezpieczniejsze i dodatkowo zastosowaliśmy urządzenie sygnalizujące pozostawienie teczki poza strefą obecności. Jest to taki prosty biperek, który przy ręce nosi lekarz, a kapsułka jest w teczce. Jeśli oddali się od teczki, to przy ręce brzęczek mu brzęka, że jest zbyt duża odległość i informuje. Często mają zegarki, mają coś takiego, no ale tutaj ustawiamy to do teczki, po prostu w wyposażeniu tej teczki jest taki biperek, musi sobie lekarz wziąć, ale wie, że jak się oddali od tej dokumentacji, to mu zacznie brzęczyć, co mu przypomina. Jest to dodatkowe zabezpieczenie poza szyfrowaniem. Zwróćmy uwagę, że w przypadku tego, że współczynnik prawdopodobieństwa teraz zagubienia jest mniejszy i zapomnienia gdzieś tej teczki, pozostawienia też jest mniejszy, więc obniża nam się prawdopodobieństwo. Razem z tym prawdopodobieństwo obniżyło się ryzyko i w ten sposób przez trzydzieści dni mamy czas na testowanie, jak to funkcjonuje i podjęcie kolejnych czynności, czyli zarządzamy ryzykiem, czyli sprawdzamy, jak, czy szyfrują te zamki, tak, czy, czy ta sygnalizacja działa, czy to faktycznie mają przy sobie, czy to im brzęczy, czy na przykład baterii nie trzeba wymieniać. No takich rzeczy po prostu testujemy cały ten, mamy spokojnie na to trzydzieści dni zgodnie z priorytetyzacją.
UODO nigdy nie daje pełnych rekomendacji, co ma zrobić, bo to jest cel administratora. On musi wykonać analizę ryzyka i wprowadzić właśnie rozwiązania techniczne i organizacyjne na podstawie analizy ryzyka. Zwróćmy uwagę, że możemy spokojnie znowu obniżyć prawdopodobieństwo kradzieży, zagubienia czy zaginięcia, bo zastosowaliśmy G P S, czyli wsadzamy ukrytego G P S-a w teczce, jest gdzieś tam zamaskowany, ukryty i po zagubieniu takiej teczki, przy, oczywiście po wcześniejszych tych rozwiązaniach, mamy sygnalizację w rejestracji, na przykład jest zasygnalizowana, że teczka się gdzieś tutaj znajduje i możemy powiadomić policję, która odzyska. Jest to dodatkowe zabezpieczenie, które zmniejsza prawdopodobieństwo wystąpienia tutaj tego zjawiska. Czy współczynnik skutku zmniejsza się? Nie bardzo, dlatego że po prostu rozwalenie takiej teczki to nie jest to super high zabezpieczona teczka, ma tylko zamek szyfrowy, czyli można po prostu mechanicznie to uszkodzić i włamać się do środka i odzyskać, znaczy zdobyć tą dokumentację, więc tutaj skutek kradzieży czy po prostu zagubienia może być identyczny, ale to zabezpieczenie już daje takie sensowne rozwiązanie, że policja będzie mogła szybko to zlokalizować. Jeżeli jeszcze na taką teczkę z szyfrem nakleimy naklejkę, że jest to własność na przykład przychodni, tak, prosimy o zwrócenie adresu, telefon kontaktowy, adres do nadania czy coś, to zwiększa się prawdopodobieństwo, że zagubiona taka teczka nielegalna, bo nawet samochód skradziony, złodziej przeważnie poszedł po samochód, a nie po teczkę, więc on się jej pozbędzie, zobaczy, że jest tak zabezpieczona, pozbędzie się, bo będzie się obawiał, że ma jakieś inne dodatkowe ukrycie zabezpieczenia, po prostu ją wyrzuci, a my ją odnajdziemy. Jak ktoś ją znajdzie z tym, choćby z samym już tym opisem, to już prawdopodobieństwo wystąpienia tego ryzyka jest tutaj dużo mniejsze, więc spokojnie ryzyko sobie obniżamy. No i zwróćmy uwagę, że mamy czas kwartał do wdrożenia kolejnego zabezpieczenia podnoszące ryzyko. Może się okazać, że po prostu nie stać nas na kolejne zabezpieczenie w postaci laptopa lub tabletu, no ale to już analiza to wykazuje, bo pamiętajmy, że to ma być też również w kontekście i zakresie też kosztów takiego wdrożenia. No jeżeli jeszcze jesteśmy małą placówką, gdzie ledwo się nam wszędzie, no to koszt wyrzucenia na przykład na, dla trzydziestu lekarzy na tablety to będzie horrendalny, więc nie można tutaj tego wpisać, ale to tu trzeba się po prostu wykazać przed UODO, że robiło się wszystkie zagadnienia. Natomiast to nie są aż tak duże koszty, żeby nie podjąć to nawet dla trzydziestu lekarzy.
No i kolejną czynnością zarządzania ryzykiem jest tam po kwartale wprowadziliśmy następną innowację, czyli na przykład kupiono tablety lub zastosowano laptopy z hasłami logowania. Zwróćmy uwagę, że wcześniejsze zalecenia obniżyły nam prawdopodobieństwo wystąpienia tutaj ryzyka, a teraz obniżyliśmy skutek. Dlaczego? Dlatego, że złodziej będzie musiał przełamać zabezpieczenie login hasło, więc współczynnik skutku zmalał. No, przełamanie to już jest wyższa szkoła jazdy, więc przeważnie pospolity złodziej jest mniejszy tutaj współczynnik, co obniża nam, zwróćmy uwagę, że ryzyko nam daje następne pół roku tutaj do sprawdzenia, jak to się te testuje, jak to wychodzi, czy możemy dalej współczynnik skutku obniżać, czy dalej analizować, jak to wygląda. No i mamy teraz już wprowadzone kolejną rzecz. Informatyk kupił specjalne oprogramowanie albo system na to pozwalał, że tablet lub laptop został z zaszyfrowanymi danymi. Praktycznie obniżyliśmy współczynnik skutku do możliwych. Dlaczego współczynnik skutku obniżamy z czterech, bo on był wcześniej cztery, teraz na trzy, bo przecież szyfrowanie powinno dać nam dwa, co dałoby akceptowalne ryzyko. No musimy po prostu sprawdzić, jak to funkcjonuje, czyli przetestować i na to mamy prawie rok różnych testów, sprawdzenia tych zabezpieczeń, czy to wszystko funkcjonuje, czy tutaj współczynnik skutku możemy obniżyć. Więc ryzyko spadło nam sześć z dwudziestu pięciu punktów, czyli dosyć niskie. Możemy spokojnie tutaj funkcjonować, bo to już jest na poziomie jakichś dwudziestu czterech procent ryzyko w stosunku do stuprocentowego ryzyka naruszenia praw i wolności. I od razu priorytetyzacja nam pokazała, że przez rok mamy czas na testowanie, sprawdzanie. Pewnie po roku analizy inspektor zgodzi się tutaj z naszymi kalkulacjami, że spokojnie możemy obniżyć współczynnik skutku do dwóch, więc będzie tutaj dwa razy dwa da cztery, a przeważnie cztery już znajduje się w akceptowalnym ryzyku, czyli pełne zastosowanie zaleceń tutaj z wniosków z analizy ryzyka pozwoli akceptować to ryzyko. Czyli będziemy w stanie mieć takie rozwiązania, że nawet gdyby ktoś ukradł nam ten laptop z tymi zabezpieczeniami, nie ma żadnego znaczenia, bo nie przełamie hasła, loginu, ani tutaj szyfrowania dysku nie zmieni. Mamy tutaj pełną tutaj Zabezpieczenie, które obniża nam ryzyko i pewnie UODO spokojnie zaakceptuje to i nie uzna tego za naruszenie praw i wolności. Więc tak mniej więcej wygląda analiza ryzyka na przykładzie typowo właśnie zgubienia dokumentacji medycznej przewożonej samochodem prywatnym. Pamiętajmy, że czy to będzie zwykły samochód, środek transportu służbowy, czy prywatny, z punktu widzenia RODO to jest po prostu, że mamy tutaj umowę albo zgodę na wykorzystanie pojazdów prywatnych i obszar przetwarzania będzie tu uwzględniony, że to istnieje, a w procedurach rodowskich będzie w polityce będzie zamieszczone postępowanie, zabezpieczenie tych dokumentów, jak to ma być zrobione, jak to ma być wprowadzone. Natomiast fundamentem będzie analiza ryzyka, która opisuje, jak to zrobione. Jeżeli udokumentujemy sobie, no bo zrobimy pierwszą analizę ryzyka, zaczęliśmy od piętnastu z dwudziestu pięciu punktów ryzyka na czerwonych polach, czyli musimy się tym zająć dosyć pilnie, bo jest duże prawdopodobieństwo naruszenia praw i wolności osób danych, które przetwarzamy, zwłaszcza danych wrażliwych, jak w dokumentacji medycznej, to zwróćmy uwagę, że zrealizowaliśmy jeżeli i udokumentowaliśmy, robiąc zwykłe zrzuty z P D F-u, z tej matrycy, bo to jest przecież program w Excelu napisany, możemy udowodnić, że zarządzaliśmy ryzykiem. Wtedy UODO samo zresztą wskazuje, że jak ktoś zarządza ryzykiem, to obniża tą karę, a może nawet odstąpić od ukarania, bo UODO nie zakłada, że nie nastąpi wyciek. Pytanie jest, co zrobił administrator, żeby do tego wycieku nie doszło. Jeżeli spełnimy wszystkie tutaj te zalecenia, to zwróćmy uwagę, że będzie to poziom akceptowalny. Natomiast mamy w czasie zarządzanie z testowaniem, czyli jesteśmy w stanie rozliczyć sobie zgodnie z artykułem pięć ustęp dwa zasad rozliczalności. Mamy poufność, bezpieczeństwo danych zapewnione, a to był główny powód ukarania tutaj placówki medycznej. No i też przede wszystkim mamy zarządzanie tym ryzykiem, czyli jesteśmy w stanie udowodnić, że administrator po prostu skupiał się nad tym, żeby chronić te dane osobowe maksymalnie i w ramach swoich kosztów inwestował w różne rozwiązania obniżające współczynnik ryzyka, czyli osiągnęliśmy wszystko to, co samo UODO sugeruje.